To był program, który zadebiutował dwudziestego dziewiątego sierpnia w każdy piątek i sobotę o dwudziestej pierwszej. Widzowie płakali, ale ze śmiechu. Teraz wraca, cały, kompletny. Wszystkie odcinki, od pierwszego do ostatniego.
Jak usłyszałem, że wraca Aleś Się Uśmiał, pomyślałem, no to widzowie mają prezent.
Ten program to była czysta improwizacja, zero planu, zero spiny, tylko dobra zabawa.
Najlepsze było to, że nikt nie wiedział, co się wydarzy za chwilę.
A kto powiedział, że my mieliśmy trzymać się scenariusza? To nie jest powrót po latach, to po prostu najlepsze odcinki zebrane w jednym miejscu. Wszystkie piątki i soboty, cały klimat tamtego czasu, znowu na ekranie. Aleś się uśmiał. Wszystkie odcinki w każdą sobotę o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć. Ponownie, w całości, tylko na Aleks T V jeden.